Rozdział dwudziesty czwarty. Przywrócenie wzroku kobiecie i wyprostowanie rąk. W wyżej wspomnianym mieście pewna kobieta, dotknięta ślepotą oczu, przyjąwszy od błogosławionego Franciszka znak krzyża na swe oczy, zaraz zasłużyła na odzyskanie upragnionego światła. W Gubbio była kobieta, która mając obie ręce skurczone, nic nie mogła nimi robić. Dowiedziawszy się, że święty Franciszek wszedł do miasta, natychmiast pobiegła do niego. Z nieszczęśliwą i żałosną miną pokazała mu skurczone ręce i prosiła, by raczył ich dotknąć. On, poruszony litością, dotknął jej rąk i uzdrowił. A ona zaraz pełna radości wróciła do domu. Własnymi rękami zrobiła ciasto z sercem i przyniosła go świętemu mężowi. On zaś miłościwie wziął troszkę z tego ciasta, a resztę kazał zjeść kobiecie razem z rodziną.